Dzisiaj chciałabym omówić dwa postanowienia sądowe. Pierwsze postanowienie to umorzenie wszystkich zobowiązań bez planu spłat i drugie postanowienie o wyłączeniu samochodu z masy upadłości. Pierwszy przypadek to osoba starsza, bardzo schorowana, która rzeczywiście zasługuje na umorzenie wszystkich zobowiązań, ponieważ przeszła dwa zawały, ma wiele innych jeszcze chorób, ma problemy z chodzeniem, z wychodzeniem z mieszkania, a więc tutaj dla mnie było oczywiste, że będę składała wniosek o umorzenie wszystkich zobowiązań, pomimo że długów było na około sto dwadzieścia tysięcy złotych. Natomiast tutaj też syndyk zarzucał rażące niedbalstwo, nie bardzo chciał przyczynić się też do tego, aby te zobowiązania zostały umorzone. Nałożył plan spłat sto złotych na trzydzieści sześć miesięcy, natomiast odwołałam się od tego, no i złożyłam wniosek o to, aby sąd rzeczywiście przychylił się do tego, aby umorzyć pozostałe zobowiązania ze względu na y, chociażby inflację, na postępującą chorobę upadłej, no i brak możliwości tutaj leczenia. Osoba ta też nie ma zbyt jakiejś wygórowanej emerytury, tych świadczeń emerytalnych, a więc no tutaj sąd przychylił się do mojej prośby i umorzył sto dwadzieścia tysięcy długu bez planu spłat, a więc no ta osoba będzie mogła swobodnie sobie jakoś żyć. Być może to też będzie miało wpływ na jej, na jej zdrowie, stan, stan zdrowia, w którym obecnie się zna-, znajduje, bo wiadomo, że prowadzenie upadłości, będąc w upadłości, to też jest jakiś stres dla nas. Możemy to mocno przeżywać, to też może mieć wpływ właśnie na to, co dzieje się z naszym zdrowiem. Druga sytuacja to wyłączenie samochodu z masy upadłości. Wiemy, że nie każda osoba zasługuje na wyłączenie samochodu z masy upadłości, wyłączenie majątku z masy upadłości, ponieważ no, jakby nie patrzeć, samochód to majątek, który można spieniężyć i który zasili masę upadłości, a więc z masy zostaną zaspokojeni wierzyciele. Natomiast w tym przypadku matka, która sama jest pochorowana, młoda osoba, która ma również dzieci, które też musi dowozić do placówek zdrowotnych, do szkoły, czy na zakupy, czy pozałatwiać wszelkie formalności gdzieś w terenie, co brak samochodu ogranicza jej właśnie, odbiera jej takie możliwości. Tutaj nie może liczyć na żadną inne, żadne inne wsparcie, pomoc. Także też tutaj syndyk jak najbardziej odniósł się do tego, że tak można by było przychylić się do wyłączenia tego samochodu z masy upadłości. Wartość tego samochodu też jest niewielka, więc sąd tutaj y, oczywiście podkreślił, że też ta wartość nie jest zbyt wysoka, więc można przychylić się do tego i wyłączyć tej osobie samochód z masy upadłości, tak by mogła zadbać o rodzinę, ponieważ jest matką samotnie wychowującą dzieci. To tyle z mojej strony. Bardzo się cieszę, że mogłam pomóc tym osobom. Bardzo dziękuję za zaufanie, za współpracę. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa.